Siedzi ryba. A wygląda jak złoty karaś. Jest kurde gruba. Czołem wędkarze, dziś znów proste łowienie na siedząco. Wziąłem jedną wędkę spławikową i zamierzam upolować dzisiaj jakiegoś wiosennego lina. No już z tą wiosną to trochę chyba przesadzam, bo mamy koniec maja, także lin powinien już na dobre żerować. Ostatnio duże wahania w pogodzie i trochę nie wiem, czego się spodziewać. Z jednej strony może być bardzo dobrze, z drugiej strony może być beznadziejnie, bo były ulewy, były upały, ciśnienie też skacze jak chce, natomiast no, ja nie jestem jeszcze na tym etapie, żeby wybierać sobie, kiedy na ryby mogę podjechać, więc mam trochę czasu, usiadłem i mam nadzieję, że ryby to zrozumieją i będą brały. Nie ma co się tu specjalnie ubezpieczyć, że może jakaś płoć, może jakaś wzdręga. Na moich kolanach widzicie trzy puszki, ta w środku jest oczywiście dla mnie, ale ta po lewej i po prawej stronie dla lina. Zawsze mam wątpliwość, czy tą cieciorkę zakładać tak, żeby było widać cały hak, czy tak, żeby hak wystawał dość wyraźnie i ryba miała po prostu możliwość się wpiąć. Z drugiej strony sobie myślę, że jak hak właśnie tak wystaje, no to może wzbudzić jakieś podejrzenie u ryb. Także testuję tak i tak, dlatego że z drugiej strony mam też wrażenie, że czasami jak po prostu cieciorką zakryję cały haczyk, no to zdarza mi się dużo częściej zaciąć na pusto. No dla świętego spokoju wolę mieć to jedno branie mniej być może, ale wystawiam ten hak z tej przynęty po to, żeby zacięcie było skuteczne. No, ładne branko. Siedzi ryba. O, i to będzie linek. Albo ładna płoć. Chyba jednak to drugie, ale pięknie wywija. Ależ piękna wzdręga. Piękna wzdręga. No taka ryba też pasuje mi zdecydowanie. Nie musi być koniecznie linkiem. Ależ piękna ryba. Zobaczcie. Kapitalna. No bardzo mnie takie przyłowy podobają się. Pięknie się teraz nastroszyła. To jest wzdręga na, myślę, jakieś 35 cm. Piękna niespodzianka, wygląda jak złoty karaś. Gdyby nie te czerwone płetwy, to nawet mógłbym pomylić. Kapitalna ryba. No i bardzo dobrze nam się to wszystko tutaj zaczęło. Nie od lina, ale od pięknej ryby. Ja jakbym miał do wyboru lina czy tą piękną wzdręgę, to nie wiem, czy jednoznacznie bym powiedział, że wolę lina. Tym bardziej, że mam przeczucie, że jeszcze tutaj z linem my się dzisiaj możemy spotkać. Ale cichutko, nic nie zapeszam. Łówmy, róbmy swoje, nie gadajmy, nie obiecujmy. A ewentualnie miło się zaskoczmy. No, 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 no. Niezdecydowane. Jak niezdecydowane, to trochę tak jakby linowe. Znów mocno się bawi, nawet spławik trochę wystawiło do góry. Teraz delikatnie jedzie w prawo w tamtą stronę, gdzie jest po prostu zielsko. Nie wiem, czy to nie jakaś taktyka tych ryb po prostu, żeby wyprowadzać tą przynętę w zielsko i ją tam zostawiać. Siedzi.
Ale to jest kolejna, kolejna piękna albo płoć, albo wzdręga, a nie lin. Tym razem płoć. No zdecydowanie nie jest to mała ryba, zobaczcie, jakieś 23-25 cm. No ale nie jest zielony, nie jest obślizgły i nie wygląda jak lin. Zawsze też przy tego typu łowieniu, wiecie, ja się zastanawiam nad tymi, którzy gdzieś tam mają kult takiego bardzo, bardzo, bardzo delikatnego łowienia, tam uszczuplania, w zasadzie wszystkiego delikatny spławik, delikatna żyłeczka, delikatny haczyczek, malutka przynęta. No bo to też, co widzieliście przed chwilą, płotka miała, no jest w siatce w tym momencie, potem sobie jeszcze ją obejrzymy pewnie jakieś 20 czy 25 cm. Haczyk mam rozmiaru 4, cieciorka jest serio wybierana, taka od serca, ta największa z puszki. No i ta ryba nie miała z tym problemu, więc zawsze sobie myślę, gdzie jest ta granica między tym takim delikatnym łowieniem, a tym selektywnym łowieniem. Czy ja dzisiaj, używając delikatniejszego zestawu, miałbym więcej brań, czy po prostu ta moja droga łowienia selektywnie tutaj niczego nie zmienia i zarówno na delikatny zestaw, jak i na ten zestaw łowiłbym tyle samo ryb. To jest ciekawe. Jedzie według mnie, jedzie, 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 jedzie. <clears throat> Ale żeby zaciąć, potrzebuję jeszcze jakiejś takiej dodatkowej, gwałtownej reakcji. Fali ja też nie do końca widzę, na ile to tak gwałtownie jedzie, na ile nie. Natomiast wydaje mi się, że teraz branie było poważne. No właśnie. Strasznie się teraz zaniosło, jak słyszycie, wieje niesamowicie. Mam nadzieję, że tylko padać nie będzie, bo parasolki to ja nie mam. W końcu to miało być letnie, leniwe łowienie. Zwiększę trochę grunt jeszcze, bo mam wrażenie, że są jakieś ruchy wody i powodują, że mi ta przynęta dryfuje. Ona po prostu ma stać nieruchomo na dnie i tyle. I teraz cały przypon na pewno leży mi na dnie. Myślę, że nawet z nawiązką powyżej oliwki też gdzieś tam jeszcze kawałek luzu, bo z spławika wystaje trochę więcej. Pusto. Czemu pusto? No i to przy tych pierwszych linach to tak często bywa, że człowiek jest zbyt, zbyt mało cierpliwy. Ale z drugiej strony to branie tutaj już było do cięcia zdecydowanie, bo spławik na chwilę utonął pod wodą. No ale dobra, spróbujemy następnym razem troszkę, troszkę, troszkę bardziej, troszkę dłużej poczekać. Wykazać się trochę większą cierpliwością, bo Bo nie mogą mnie tak oszukiwać. Siedzi. Po dłuższej przerwie, ale co to jest? Gdzie to ucieka? O i kolejna przepiękna wzdręga. No jest przepiękna, tylko nie jest linem. Zobaczcie, jaka krówka pięknie zapięta. Trochę mniejsza od tej pierwszej, ale no też trzydziesteczka. No to wreszcie ryba po dłuższej przerwie, takiej srogiej przerwie, około 40 minut bez nawet dotknięcia spławika. <clears throat> Ale pogoda wariuje, no rozwiało się już tak, że drzewa prawie łamie. Ja jestem tutaj w takiej wnęce, więc nie ma źle. Ale sama ta, myślę, zmiana pogody może w jakiś sposób na ryby wpływać. Ja znowu szukam usprawiedliwień, no ale no czegoś muszę szukać, bo się nic nie dzieje. Tutaj żadnych zmian w łowieniu specjalnie robić nie będę, no bo taktyka jest prosta. Łowienie linów na grubo, duży haczyk, gruby przypon, gruba żyłka, nie najdelikatniejszy spławik, no i to przynosi zwykle efekty, także nie ma tutaj kombinowania i kombinowania nie będzie. Bardziej to jest takie oczekiwanie teraz na ten moment, kiedy one tutaj przyjdą. Wiadomo, że tutaj mają stołówkę, to nie jest żadna tajemnica. Przyjdą na stołówkę, bach, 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 pozbierają ziarenka z dna i gdzieś tam wsysną też to ziarenko, które będzie miało mój haczyk. Także to jest w tym momencie kwestia nie kombinowania, a czekania na ten moment, kiedy one tutaj będą. No i teraz jeszcze się zaniosło, zaczęło padać, także do wiatru doszedł deszcz. Ryby bardzo niemrawe. Jedyną na razie pozytywną stroną jest to, że w tej zatoczce nie wieje. No zobaczymy, nie mam parasola, ale taki deszcz jest jeszcze nie straszny, także przetrzymamy, a może ten deszcz spowoduje, że coś pod wodą się zmieni i zaczną gryźć. Deszczyk co prawda na razie okazał się przelotny, ale tutaj na prognozie pogody to nie ma dla mnie dobrych wiadomości o 16, 17 to w zasadzie mała szansa, że deszczu nie będzie według tej prognozy. No a co do ryb, to myślę, że to też tylko pogłębi tą sytuację, mimo tego, że mam na nosie kolorowe okulary, to w kolorowych barwach tego nie widzę. Ale kto wie, no. Kto wie, no tak jak mówiłem, dnia wolnego sobie wybrać na ryby nie mogę, to jak jest chwila wolnego czasu, to po prostu siedzę, nie marudzę. Zobaczymy, ile damy radę wytrzymać. Parasola nie mam, no moknąć tutaj też nie będę, nie wiadomo w imię czego, także dotąd dopóki jest jak jest i da się siedzieć, to siedzimy, a może karta się pod wodą odwróci, może coś tutaj się dzieje. Wiecie, jak ryby biorą, to i deszcz nie przeszkadza. Branie wreszcie po dłuższej chwili. No jest jakaś ładna ryba, ale to znowu nie jest lin. To znowu nie jest lin. Tak się spodziewałem, bo to w zasadzie było, można powiedzieć, z opadu. No i mamy płoć.
Rybka naprawdę niebrzydka, ale uciekaj i nie przeszkadzaj liną już. A najbardziej kultowe w takim łowieniu, to już chyba podkreślałem w którymś filmie, jest właśnie, zobaczcie to, co mam tutaj przed sobą. To jest cały pakunek, który ja dzisiaj wędkarski ze sobą mam, no oprócz wędki oczywiście i podpórek. No to tutaj śrucinki, w zasadzie jedne mniejsze, drugie większe, jakieś haczyki na zmianę tutaj z kamizelki od muchówki, porwane przyponówki z fluorokarbonu. No i jeszcze tutaj coś do wyhaczania rybą z pyska haczyków i jeszcze trochę szczęścia by się przydało, bo słyszycie, wieje i pada i w ogóle to lipa trochę na razie. No i teraz z drugiej strony można by pod rozwagę wziąć to, co przed chwilą powiedziałem, no bo jakżeż można powiedzieć, będąc na rybach, że jest lipa, no przecież wszystko inne, co się robi poza rybami, to jest większa lipa niż to, że się jest na rybach. I to akurat może jest trochę minus takiego łowienia spontanicznego na lekko, no bo gdyby to było oblężnicze łowienie, to pewnie miałbym ze sobą parasol, pewnie mógłbym sobie go rozłożyć, pewnie mógłbym się pod nim schować i w ogóle ten deszczyk nie robiłby na mnie wrażenia. No teraz już nie będę ściemniał, że nie robi na mnie wrażenia, bo mam tylko jedną cienką kurteczkę i to bez kaptura. Ale mam branie też, co ciekawe. To byłby numer, jakbym teraz jeszcze zapiął rybę, to znowu przez najbliższe pół godziny nie miałbym wątpliwości siedzieć czy się zwijać. Pewnie bym został i bym mógł. Siedzi ryba. Co to jest? Wolałbym lina, no ale wzdręga, prawdopodobnie wzdręga, znów piękna. No przepiękna, przepiękna ze względu na swoje piękne płetwy. Popatrzcie na nią, ta ciutkę mniejsza od tamtej pierwszej, ale płetwy pięknie czerwone. No dobra, powiedziało się, a to trzeba powiedzieć bez, łowiłem rybę, to łowię dalej. Srogo się teraz zaniosło, kapie mi już z czapki, schowałem się tutaj pod choinką, natomiast no nie wygląda na to, żeby się tutaj miało coś wypogodzić. Prawdziwy wojownik trzciny się tak łatwo nie poddaje. A ja już nie wiem, czy teraz w tym momencie czekam, żeby jeszcze łowić, czy czekam, żeby się spakować i pobiec do samochodu. Nawałnicę przetrwałem i coś korci mnie, korci mnie, żeby jeszcze chwilę posiedzieć. No o ile to była największa nawałnica, jaką pogoda ma dzisiaj w swoim arsenale, no to już gorzej być nie może przecież. <clears throat> No chyba że jeszcze zaserwuję coś bardziej ekstremalnego, no to wtedy się już poddam. Coraz mniej wiary we mnie, znowu zaczyna mocniej padać. I żeby ta wiara została we mnie teraz wlana albo podtrzymana, to musiałbym dostać coś dużego, zielonego, śliskiego. No tu się nie zanosi. No i chyba też jednocześnie będę powoli się pakował.
No jak widzicie, do najsuchszych ludzi nie należę, także poddaję się, zdrowie najważniejsze, nie mam się w co przebrać. Także myślę, że mogłoby się to skończyć jakimś przeziębieniem, a przecież nie o to chodzi, żeby robić tutaj coś za wszelką cenę. Nie nałowiłem dzisiaj nie wiadomo jak dużo ryb, nie złowiłem też lina, ale dwie ryby wam zaprezentuję, bo naprawdę są warte uwagi, niezłych rozmiarów i pięknej urody, przepiękne wzdręgi, także zobaczcie sami. Może i tej wisienki na torcie w postaci lina nie było, ale takie ryby to ja zawsze chętnie mogę łowić. Do następnego, cześć!